Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne skorpiony w czytaniu na czerwiec 2024. Zacznijmy od ogólnej energii, zobaczmy, jakie macie samopoczucie w tym miesiącu. Karta Księżyc, Sprawiedliwość, Wisielec i karta Magik. Ok, fajna energia, taka przełomowa. <laughs> Mamy tutaj w środku kartę Sprawiedliwość i kartę Wisielec, obydwie w negatywnej wersji, więc ta karta Sprawiedliwość często kojarzy mi się z jakimiś rozwodami przede wszystkim, no bo też dużo robię czytań takich związkowych, miłosnych. Ale więc o coś takiego może chodzić, tak? O jakąś sytuację na przykład właśnie z rozstaniem, z rozwodem, ale równie dobrze może chodzić o jakieś sprawy sądowe, jakieś, nie wiem, z biurokracją, może jakieś długi. Tutaj mamy wisielca, któremu pieniądze z kieszeni wypadają, więc może chodzić właśnie o jakieś długi, o <clears throat> jakąś sytuację finansową, jakieś sprawy, które wymagały dużego nakładu finansowego może w Twoim przypadku. I to mogło być coś, co trochę spędzało Wam sen z powiek, może się martwiliście, że właśnie nie starczy Wam na coś pieniędzy, może właśnie pojawiały się jakieś, nie wiem, jakieś rachunki, jakiś, nie wiem, mandat, coś takich rzeczy, jakieś dodatkowe może opłaty z jakiegoś tam powodu, tak? Może coś, czego się nie spodziewaliście, coś takich rzeczy mogło się po prostu pojawiać, albo pojawić raz, tak? I to mogło Was trochę przerosnąć, <laughs> albo może od jakiegoś czasu coś z takich rzeczy gdzieś tam się, wiecie, pojawiało w Waszym życiu. I to, co widzę właśnie, dlaczego powiedziałam, że przełomowa taka energia, mamy tą kartę Księżyc i kartę Magik, więc mam takie poczucie, i tutaj jest też pełnia Księżyca, tak jakby coś rzuciło światło na Waszą sytuację, coś, co sprawi, że znajdziecie jakieś rozwiązanie, może właśnie z jakimś prawnikiem pogadacie w końcu, albo zasięgniecie porady jakiegoś tam doradcy, albo nie wiem, jakiś znajomy okaże się, że okej, był w podobnej sytuacji i powie Wam, wiecie, jak sobie z tym poradził. Albo może z jakiejś, nie wiem, innej strony jeszcze, tak? Dostaniecie podwyżkę albo jakąś premię, która akurat pokryje jakieś tam koszty, które Was zaskoczyły. I może tam wyjdziecie, wiecie, na zero, no ale przynajmniej nie na minusie. Więc coś z takich rzeczy, tak? I z tą kartą Magik, no właśnie to też jest taka karta, wiecie, taka sprawcza, on tutaj ma różne <laughs> rzeczy, tak? Wszystkie te Nie wiem, jak to się nazywa, no nieważne. Ma cztery różne elementy, które może wykorzystać, jakby wie, co ma, zna jakby swoje <laughs> prawa, powiedzmy, wie, jakie ma zasoby, tak, wie, z czego może skorzystać. Nie tylko wie, ale w sensie nie tylko, nawet nie, że, <laughs> czekajcie, no bo to i tak się mówi, że wie, ale że po prostu czuje, tak, w takim sensie, że nie tylko wie, że coś tam może, ale jakby czuje tą taką sprawczość, tak, że to nie jest tylko takie jakieś gadanie i myślenie, tylko czuje się po prostu pewnie w tej swojej sytuacji albo w odniesieniu do tej sytuacji, tak, że teraz już okej, zrozumiałam coś, czy zrozumiałem, wiem, co mam zrobić i zaczynam to robić, tak, i nie siedzę po prostu jak ofiara losu i nie użalam się nad sobą, tylko po prostu robię to, co trzeba, żeby się tutaj z tej sytuacji wykaraskać. Okej. Dalej mamy szóstkę mieczy, dziesiątka monet, dwójka kielichów, okej. Więc nawet jeżeli chodziło właśnie o jakieś rozstanie, rozwód, może dla części z Was, coś z takich sytuacji, czy może na przykład jakaś sytuacja finansowa, która, wiecie, może nie tyle, że się rozstaliście, ale była jakaś inna sprawa, która Was trochę poróżniła w związku, tak, i Was od siebie oddaliła. <clears throat> Jakiś tam kryzys powstał z tego powodu. To wygląda na to, że odejdziecie od tego, tak, ta szóstka mieczy właśnie symbolizuje takie wypływanie na spokojne wody, tak, wykaraskacie się po prostu z tej sytuacji. Dalej mam dziesiątkę monet i dwójkę kielichów, więc przepiękne karty, zwłaszcza jeżeli chodzi tutaj o związek, o jakąś sytuację w relacji, że uda jakby, no, uda Wam się jakby załatwienie tej sprawy, zostawienie tego za sobą, domknięcie tego tematu sprawi, że też Wasza energia się zmieni, a przez to energia, no, w Waszym otoczeniu, tak, w Waszej rodzinie, z bliskimi Waszymi, z partnerem, partnerką. Czwórka mieczy, ósemka buław i dziewiątka buław. Dalej ósemka kielichów, rycerz kielichów i królowa monet. Okay. Dla części z Was No właśnie, jeżeli tak jeszcze muszę wrócić do tego rozwodu, bo tutaj tak w temacie relacji poczułam mocniej, że jeżeli rzeczywiście się rozstaliście, może mieliście takie poczucie, że okej, teraz to ja już nikogo nie poznam, albo może nawet nie chcę nikogo poznawać, no bo no, to jest dużo takie, wiecie, rozczarowanie, to nie jest wcale łatwa sprawa. I może długo czuliście się właśnie tacy, wiecie, zranieni i straciliście nawet nadzieję na to, że jeszcze kiedykolwiek będziecie szczęśliwi, ale tak jak patrzę na tę kartę, nawet tutaj z tym rycerzem kielichów, taki rycerz z białym koniem z bukietem czerwonych róż, mam wrażenie, że jakby to nie jest tak, że wszystko stracone, że nie wiem, czy w tym miesiącu, może dla części z Was, jeżeli rzeczywiście rozstaliście się już jakiś czas temu i naprawdę czujecie się już lepiej, to w tym miesiącu może nawet kogoś nowego poznacie, ale na pewno ta zmiana w Waszej energii, to, że wyjdziecie z tej takiej roli ofiary, tylko poczujecie taką swoją sprawczość, to sprawi, że jakby ustawicie się na takiej drodze do szczęścia, tak? Że nawet jeżeli nie teraz, no to po prostu będąc w takiej energii, macie dużą szansę na to, że poznacie jeszcze kogoś fajnego, wartościowego, kogoś, z kim będziecie się fajnie dogadywać, kto będzie do Was fajnie pasował, z kim będziecie mogli stworzyć naprawdę taki stabilny, szczęśliwy związek, tak oparty na, wiecie, na wspólnych wartościach, na tym, czego jakby obydwoje chcecie i gdzie wymieniacie się, jakby stoicie na równi, wymieniacie się tym, co sobie dajecie, tak? Na równo, porówno dajecie i bierzecie od siebie. Więc to na pewno też w takim kontekście tutaj widzę. Dobra, zobaczmy z kart emocji, co tutaj jeszcze mamy. Dobra, z kart emocji. Karta chęć odwetu. I zazwyczaj tą kartę widzę jako takie stanie na progu, tak, że ktoś się zastanawia, czy w tą, czy w tamtą. Ale tutaj mam poczucie, że to dosłownie taka chęć odwetu, że wcześniej dawaliście sobie wchodzić na głowę komuś, że nie wiem, godziliście się, może przychodziły do was jakieś, nie wiem, za wysokie rachunki za coś tam, albo nie wiem, ktoś tam ciągle wam jakieś problemy robił i może sobie na to pozwalaliście, a tak jakby teraz to jest taka no, chęć odwetu, że ja tutaj się teraz postawię i odegram, tak? I to teraz ja zaatakuję. <laughs> Jakby, no wiecie, <laughs> mam nadzieję, że tak zgodnie z prawem oczywiście. <clears throat> Ale wiecie, o co chodzi, no nie? Że właśnie taka energia, że nie, ja już sobie nie pozwolę po prostu w kaszę dmuchać, nie pozwolę sobie wchodzić na głowę, no, że ja się teraz tutaj odegram za to. Nienawiść.
Ból. No trochę takie właśnie, że miarka się już przebrała, no nie? Żal. Smutek. I karta zaufanie. Okej. No ciekawe, całkiem mocne te karty tutaj z tych emocji. Tutaj w tych kartach mamy taką większą lekkość, w sensie ja to tak czuję, że bardziej takie poczucie lekkość z jednej strony, ale takie poczucie, że dobra, staję na swoim, biorę sprawy w swoje ręce i jakby zawalczę o siebie, tak? A tutaj jest dużo takiego no właśnie smutku, smutek, ból, żal, tak jakby to było właśnie, ta dobra energia wychodziła z tego, że miarka się przebrała, tak? Że już mam dosyć siedzenia, użalania się, płakania w poduszkę, no właśnie, pozwalania na to, żeby mnie ktoś tutaj wykorzystywał, że ja się tutaj postawię, tak? I ja zawalczę o siebie, zawalczę o swoje szczęście. No, więc no, duża zmiana, taki przełomowy miesiąc, tak jak mówię. No i co więcej, no cały czas jakby <laughs> mam tutaj jakby z tyłu głowy te pozytywne karty, więc i tak jak powiedziałam, że może niekoniecznie w tym miesiącu jeszcze, ale ta postawa właśnie doprowadzi Was do tego szczęścia, którego szukacie. Okej, z kart porady. Zwróć uwagę na znaki, na sygnały i karta piękno. Okej. Te karty też taką moc mają, tak? Tą kartę widzę jako takie zadbanie o siebie właśnie, zatroszczenie się o siebie, zawalczenie może nawet o siebie, tutaj w tym kontekście. A ta karta mi się kojarzy właśnie z taką odwagą do tego, żeby przejść przez ten ciemny las, gdzie może wcześniej widzicie, ciągle ktoś was źle traktował, ciągle byliście w jakiejś takiej nieciekawej, czy to nawet sytuacji finansowej, czy sytuacji, nie wiem, może w pracy, tak, czy może właśnie z jakimś partnerem byłym, <clears throat> czy z partnerką, gdzie no, czuliście, że ktoś tam wami trochę pomiata, bo baliście się jakby też tej konfrontacji, tak? Jakby widzieliście to jako taki czarny, szarobury jakiś las, ciemny i nie wiadomo, co tam jeszcze w nim jest i co się tam czai za każdym rogiem, ale tak jakbyście właśnie teraz stwierdzili, że no nie, że najwyższy czas po prostu wstać i przez ten las przejść. Więc to jako poradę widzę tak bardziej jako takie potwierdzenie, że tak, że idziecie w dobrym kierunku, że tak, to jest czas na to, żeby właśnie zadbać o siebie w taki sposób, nie zadbać o siebie wycofując się, udając, że wszystko jest dobrze i że ja to jestem tutaj przepełniona miłością i wszystkim wybaczam, bo to To nie jest dbanie o siebie, jeżeli efektem jest to, że ty cierpisz. Dbanie o siebie w takich sytuacjach to jest właśnie stanięcie na nogi, wzięcie sprawy w swoje ręce, postawienie granicy i przejście przez to, co jest trudne. Takie zawalczenie o siebie. No, więc takie potwierdzenie tego, że <laughs> taki ten doping taki dla Was, że tak, to tędy jest ta Wasza droga. I nie ma co po prostu dawać sobie wchodzić w tę głowę, nie? Okej, no dobrze, w takim razie to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że to czytanie było dla Was pomocne i do usłyszenia niedługo.